I lecimy tym paladynem, tak?
Będę walczyć z honorem. Będę dowodzić się.
Mamy paladyn kontra paladyn. Mm-hmm. Okej, no co tu możemy? Ja proponuję tutaj odrzucić dwie karty. Pomocniczka Aldorów oczywiście tutaj nam się przyda, tak? Która zmniejszy koszt ksiąg zarówno w, w talii, jak i w ręku.
Tyle książek, tak mało czasu.
Zmniejszymy, zobaczymy, tak? No, tutaj doładował, doładował, nieźle. Nieźle. Dajmy tutaj <clears throat> Murgura. <laughs> Murgura. Niech się nim zajmie. Oczywiście nam zależy na tym, żeby on się wtasował do talii, tak? Możemy, mamy dwie opcje, dwie opcje. Albo nam, <clears throat> albo wtasować go, zniszczyć tego, tak? Z kradzieżą życia. Mm.
Tak sobie myślę.
Albo doładować go plus dwa. Ale to nam nic nie da, to nam nic nie da. Zróbmy może w ten sposób, tak? I teraz tutaj polećmy, tak? Polećmy. I wtasujemy go.
Zostań bohaterem.
A, no pięknie. Tutaj erupcję magii zagrał. Nie możemy pozwolić na to, tak? Musimy tutaj zniszczyć go. Nie, nie możemy pozwolić, żeby on został. Został, bo masakra będzie. Szkoda mi było tutaj e, tę kartę e, dać, ale by, byłoby jeszcze go, <laughs> gorzej, że tak powiem.
Czekam na rozkaz.
Dobierzmy sobie jakąś kartę, tak? Bestię ma jakąś bestię? Nie ma. No dobrze, przyjmijmy, przyjmijmy sobie obrażenia. A, doładował go na plus osiem. Szok normalnie. Mm. No dobra. Zagrajmy może w ten sposób.
Tak sobie myślę.
Mm-hmm.
Pokonałem już tysiące. Zróbmy użytek z mojej
Jakieś zaklęcie, tak? Zamrozimy, nie, nie możemy. Splugawienie może wziąć. No dobrze, weźmiemy splugawienie.
Czekam na rozkaz. Za sprawiedliwość.
Tutaj oczywiście nie możemy atakować, tak? Nie możemy. Czeka, <clears throat> czekamy, czekamy, co tutaj wymyśli. Zmniejszył, zmniejszył tutaj, no pięknie, pięknie. Zagrał.
dziesięć musimy przy-, przyjąć. Nie ma lekko, nie ma lekko. Mm. Okej. Mm. Zagrajmy sobie.
Do walki!
Mm-hmm.
Do walki!
No dobrze, zagrajmy. Zagrajmy taką kartę.
Pokonałem.
Okrzyk bojowy też damy.
Do walki!
Tu już polecimy, tak? Polecimy. Tym musimy zlikwidować. I czekamy, czekamy.
Tyle książek, tak mało
Zmniejszy koszt, tak? Jakieś prowokacje, kradzież życia dał. Z prowokacją nawet, tak? Dobrze, zagrajmy tutaj takie, taką kartę, no bo co? Mm. Mamy sekrety. Zagrajmy sobie takie coś i damy prowokację, tak? Prowokację.
Następny? No nie.
Tu musieliśmy zaatakować, tak? Nie, nie było wyjścia. To on musi się rzucić na prowokację, tak? Jak widzicie. No ale przyzwał, przyzwał też, tak? Z boską tarczą. Także no,
To my rządzimy na tej
musimy kombinować.
Naprawdę muszę? Czekam na rozkaz.
Musimy kombinować.
Dajmy może temu, tak? Może temu. Tutaj nie możemy nic, nic zrobić, nic. Kompletnie. Liczymy tutaj oko za oko, tak? Lub z jednym punktem zdrowia. Jeżeli tego zniszczy, z jednym punktem zdrowia przy <clears throat> go, yy, że tak powiem, przyzwiemy. No tutaj akurat tak się złożyło, tak? Prowokacja. A znowu tutaj dał prowokację. Nieźle, nieźle. Ha, co tu możemy zrobić? No jakieś dam, damy w ten sposób boską tarczę. Zniszczymy, tak? Zniszczymy boską tarczę. Mm.
Pozwól mi się zastanowić.
Dobrze, zabezpieczmy się, zabezpieczmy się tutaj. Też boską tarczą. Damy bestyję i lecimy tutaj z jednym, tak? Z jednym. I czekamy, czekamy. Tu już nic nie wymyślimy. O, pięknie, pięknie zagrał tutaj. Ale oko za oko, tak? Oko za oko. Słabo to wyszło, no ale trudno. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jedyna nadzieja tutaj w Lady Liadrin, tak? Lady Liadrin. Tu musimy na tą kartę postawić. Dajmy jej tutaj, dobierzmy coś. Dajmy Księgę Mądrości.
Gotowe.
Ni skazy, ni smazy.
No, wspaniałe zagranie tutaj z jego strony, tak? Będzie miał... Dostał coś, dostał.
Pokonałem.
No, pięknie, pięknie. Co tu możemy zrobić? <laughs> Co tu możemy zrobić? Mm. Jaj, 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 jaj. Troszkę tych many brakuje. <laughs> To byśmy mo- mogli się zabezpieczyć, tak? Prowokacją. No ale nie starczy nam. Nie starczy. Mm, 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 mm.
Muszę się śpieszyć. Czekam na rozkaz.
Współczuję ci, że możesz się zobaczyć.
Za sprawiedliwość.
No przyjmiemy, przyjmiemy. Nie, nie ma wyjścia. A musimy liczyć, że, że nie, za, nie zada dziewięć obrażeń, tak? Musimy liczyć na to. Na razie jest w stanie zadać pięć, tak? Na razie pięć, nie dziewięć.
Pozwól mi się zastanowić. Zmierzcie się z wyzwaniem.
O, sieknął tutaj. Eruption, eruption magii. Ja właśnie się zastanawiam, czy tutaj... Co tu dać, co tu dać? No musimy kombinować, żeby e, póki co mm, zabezpieczać się.
Za sprawiedliwość.
Troszkę do zdrowia damy.
Jak widzicie, tutaj nie ma, nie ma łatwo, tak? Nie ma łatwo. Każdy tutaj gwiazdeczki chce zdobyć. Ajajajajajajaj. Pogrywa nie, nieźle. Nieźle pogrywa. No to co? Je, jedyna szansa tutaj jest jeszcze w tej e, erupcji magii, tak? Erupcji.
Potrzebuje ten świat.
Mm.
Dąż ku wielkości.
Jeszcze raz zagrajmy, czy nie? Tu byśmy mieli... <clears throat> przyjęli. Wow, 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 wow.
Współczuję ci, że
Przyjmiemy.
Za sprawiedliwość.
No musimy przyjąć cztery obrażeń. Nikłe szanse jakieś są, tak? Nikłe szanse jakieś są. No, zobacz, ale popatrzmy sobie. Oj, no tu osiem dowalił. Szczęście, że tylko nie może jechać na bohatera. No ale tutaj dokończy go, tak? Dokończy. Mm. No świetnie, świetnie zagrał, świetnie.
Czekam na rozkazy.
To możemy co? Zostawić się prowokacją tylko, no bo co? Moglibyśmy kombinować tutaj z, z tym, żeby coś przyszło, no ale póki co musimy się zostawić prowokacją, tak? Mhm.
Za sprawiedliwość.
I jakieś tam dwa punkciki bohaterowi do, dać do zdrowia. No nie, no nie, no nie. <laughs> Nie było szans, nie było szans.
Bardzo piękna tutaj karta, tak? Ten e, legendarna, legendarna ze zrywem, którą przeciwnik tutaj ma, tak? Nic tutaj nie poradzimy. No tu jedynie możemy jeszcze coś kombinować. Mm, no ale co? Co? Nic, nic tutaj nie wyjdzie.
Pozwól mi się zastanowić.
Splugawienie w Księgę Mądrości, no ale co nam to da? Co nam to da? Ta Księga Mądrości.
Gotowe.
Rączki do góry musimy zrobić, tak? Rączki do góry. Tu zabrakło, zabrakło troszkę kryształu, kryształu many. Nic nam by nie dało tutaj przywrócić obu bohaterów do zdrowia, tak? Nie dałoby nic. Przegrana <laughs> oczywiście na <clears throat> moja, nie nasza, nie nasza, moja.